Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Cześć, jestem Mruffa i witajcie w moim kolejnym poradniku do Hearthstone Heroes of Warcraft. Dzisiaj przygotowałem dla Was idealną talię początkową do grania szamanem. Yy, wykupienie yy, kart kosztuje zaledwie dwieście tajemnego pyłu. Yy, uzyskujemy go na skutek odczarowywania kart. Tak więc dwieście, no to odczarowanie pozostaje bodajże to będzie czterdzieści kart zwykłych odczarowanie. Mm, teraz nie wiem ile rzadkich, bo nie wiem teraz ile rzadkie dokładnie yy, uzyskujemy w enchantingu, lub dwie epickie. Mm, karty jakie uzyskałem to są dwa trędowate gnomy. One w agonii zadają dwa punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Oraz, oraz teraz mm, grubiański sierżant na pewno, czyli daj stronnikowi dwa do ataku w tej turze. Yy, ognik. Yy, karta kosztująca zero, mająca jeden ataku i jeden punkt życia. Bardzo ciekawe rozwiązanie. I teraz nie jestem pewien, chyba jeszcze jedna karta pozostała. Ale teraz już nie chce mi się szukać, jaka to może być. Spójrzmy na rozkład. Najwięcej kart jest za jeden kryształ many. Zastanawiacie się dlaczego? Dlatego, że mamy żądzę krwi. Żądza krwi jest kartą podstawową. Yy, daje, daje swoim stronnikom trzy do ataku w tej turze. Yy, jedyne zaklęcia, jakie wykorzystałem dla szamana, są właśnie zaklęciami podstawowymi. Są to dwa zaklęcia żądza krwi. Daj swoim stronnikom trzy do ataku w tej turze. Tak więc wystarczy, że do, przez cztery tury yy, wyłożymy sobie na stół jak najwięcej stronników i w piątej turze zagrywamy żądzę krwi. I właściwie możemy w piątej turze bez problemu wygrać. Troszeczkę gorzej, jeżeli ta żądza krwi nam się nie pojawi, wówczas mamy mały problem. Ok, dalsze karty właśnie dla szamana, mm, jakie tutaj są, również są kartami podstawowymi, są to jeszcze zły urok, czyli przemienienie stronnika w żabę zero jeden z prowokacją, czyli jeżeli zagra coś po prostu silnego, możemy sobie, możemy się go po prostu pozbyć. Oraz kruszy skalny oręż, czyli daje przyjaznej postaci trzy do ataku w tej turze, czyli takie w sam raz na zakończenie rundy lub po prostu zbicie kogoś silnego. Okej, omówmy wszystkie karty tak od początku do końca, jakie tutaj mamy. Ognik, e, już mówiłem, jeden jeden, karta bardzo ciekawa, gdyż nie kosztuje nic. Możemy zagrać na przykład od razu dwie karty w pierwszej turze. Jeżeli na przykład mielibyśmy jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa ogniki i na przykład dzika szabloskalnego, moglibyśmy nawet zagrać w pierwszej turze aż trzy karty, a jeżeli mielibyśmy monetę, aż cztery karty, czterech stronników w pierwszej turze. No ale później byłoby troszeczkę gorzej z kartami, tak więc aj, ograniczyłem się do jednego ognika. Mm, następnie krusz skalny oręż, tak jak już mówiłem, daj swojej przyjaznej postaci trzy do ataku w tej turze. Dzik szabloskalny, jeden jeden i szarża, czyli może od razu atakować. Elfia łuczniczka, okrzyk bojowy zadaje jeden punkt obrażeń. No, też ciekawe rozwiązanie, szczególnie na dobicie jakiegoś stronnika. Grubiański sierżant daje stronnikowi dwa do ataku w tej turze. Też bardzo fajna karta. Potrafi, dzięki niej możemy na przykład sobie dać, nie wiem, dzikowi trzy do ataku. Od razu ma szarżę i możemy zjechać kogoś, kto ma trzy życia. Dalej Murlok grabieżca. Tutaj jakoś nie skupiam się na taktyce murlokowej. Hmm, dlaczego? Ponieważ po prostu chcę zagrać jak najwięcej tanich kart, a jednak część murloków już kosztują po trzy, po trzy kryształy many i tym podobne. Dalej piechur ze złotych włości, jeden, dwa i prowokacja. Następnie tarczownik zero cztery prowokacja, tak w sam raz na zatrzymanie choćby na jedną turę kogoś. A nawet jeśli, nawet jeżeli zostanie wyciszony, to prawdopodobnie nie zostanie przez nikogo zaatakowany. A, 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 a. Jeżeli zagramy sobie oczywiście naszą żądzę krwi, również będzie mógł atakować aż trzy ataku. Trędowaty gnom to jest naprawdę świetna karta na początek. W agonii zadaj dwa punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi, czyli kosztuje jeden kryształ many i już na pewno te dwa punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi musimy zadać. Dalej kolejna karta za jeden, Worgen Dywersant. Posiada ukrycie i dwa ataku, jeden życia, w sam raz na zbicie kogoś w odpowiednim momencie. Jednakże w tej talii raczej będę skupiał się, że aby jak najszybciej to ukrycie stracić i po prostu atakować bohatera. Dalej wyrocznia Burychusek, wszystkie murloki otrzyma, otrzymują plus jeden do ataku. No, jak mówię, na murlokach się nie skupiam, jednakże tą kartę tutaj dałem do tego deku, ze względu na to, że jest kartą podstawową i kosztuje jeden kryształ many. Następnie znachor, okrzyk bojowy, przywróć dwa punkty zdrowia. Raczej no te, te dwa punkty zdrowia raczej potrzebne mi nie będą. Ale, ale, ale mm, raczej skupiam się na tym, że po prostu ma dwa ataku, jeden życia. No ewentualnie możemy sobie przywrócić tam dwa punkty zdrowia, jednakże yy, ta talia wygląda na takiej zasadzie, że albo wygramy od razu, szybko wygramy tą rundę, albo po prostu szybko przegramy, jeżeli nie dostaniemy odpowiednich kart, nie dostaniemy żądzy krwi lub y, ktoś zjedzie nam mm, jak to się mówi, zaklęcie obszarowe. Ok, dalej Młodsza Inżynier, również karta podstawowa, okrzyk bojowy, dobierz kartę, no, czyli jeden jeden stronnik i jeszcze dobieramy sobie kolejną kartę, tak więc yy, będziemy mieli troszeczkę problem z ilością stronników yy, w naszej ręce, tak więc ta karta jest w sam raz, kosztuje dwa kryształy many, więc jest bardzo ok. Yy, dalej rzeczny krokodyliszek, yy, dwa ataku, trzy punkty życia, dobra karta w sumie jak za dwa kryształy many. Dalej totem ognistego języka, o właśnie, zapomniałem jeszcze o tej karcie dla szamana. Sąsiedni stronnicy otrzymują plus dwa do ataku, czyli bardzo fajna karta. Możemy sobie postawić mm, obok dwóch naszych stronników, postawić po środku i oboje będą atakować o dwa więcej. Tak więc możemy na przykład w jednej turze już cztery punkty wrogiemu bohaterowi zadać więcej. Dalej yy, karty już dwie dla szamana, kosztujące trzy i pięć kryształów many. Zły urok, pierwsza karta, yy, przemień stronnika w żabę zero jeden z prowokacją, tak więc sam raz na zniszczenie yy, czegoś silnego. I na końcu najważniejsza karta dla nas. Mm, zawsze staramy się, aby ją mieć, gdyż gdy jej nie dostaniemy, po prostu rundę przegrywamy. Tak więc ta karta polega na tym, że dajemy swoim stronnikom trzy do ataku w tej turze, na przykład mamy pięciu stronników na stole, nagrywamy żądzę krwi i od razu zwiększa im się atak wszystkim o trzy i możemy od razu o piętnaście więcej zaatakować wrogiego bohatera. O piętnaście więcej. Hmm. Zazwyczaj tak wygląda, że tak e, zaczynamy początkowymi kartami, tak więc do tej piątej tury spokojnie zjedziemy te dziesięć piętnaście e, punktów życia wrogiego bohatera. Tak więc po zagraniu żądzy krwi e, już właściwie wrogi bohater może zginąć. Okej, tak więc to będzie tyle w tym omówieniu talii początkowej za dwieście tajemnego pyłu. Mm, zapraszam Was do komentowania, subskrybowania. W kolejnym odcinku właśnie wypróbujemy sobie tą kartę. Jak mówię, ona już na późniejszych poziomach, ona już aż tak dobrze nie będzie się spisywać. Ja teraz akurat y, jestem w czternastej randze. Tak do dwudziestej, od dwudziestej może nawet do piętnastej, może, może będziecie w stanie tą kartą coś zdziałać. Jednakże potem już będzie troszeczkę gorzej. Okej, nie będę przedłużał, tak więc tyle w tym odcinku. Na razie.